Bóg się rodzi? Jeszcze raz. Bóg się rodzi. Jeszcze za słabo. Bóg się rodzi. Jeszcze mocniej. Bóg się rodzi. Bóg się rodzi. Bóg się rodzi. Moc truchleje. Bóg się rodzi.
Moc truchleje!
O, jakby tak się rodził, to by się nie narodził. Jeszcze raz. Bóg się rodzi.
Moc truchleje!
I zaśpiewajmy.
Gore gwiazda, jedziemy! I gore gwiazda Jezusowi w obłoku, Józef Marią asystują przy dworku. Hejże, hejże i nowy narodził się Bóg dziecina Betlejem. Hejże, hejże i nowy narodził się Bóg dziecina Betlejem. Anioł Pański tam ogłosił prawdziwy, prawdziwy, który oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hejże i nowy narodził się Bóg dzieci Betlejem, Betlejem. Hejże i nowy narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Już Maryja Jezusieńka powiła, powiła, noc pociecha i wesele namiła, namiła. Hejże i nowy narodził się Bóg dzieci na Betlejem. Hejże! I balony w górę, zaśpiewajmy z całego serca!
Pozdrawiamy grupę niebieską, bardzo proszę, pozdrawiamy grupę niebieską. Witaj, dzieciąteczko w żłobie. Witaj, dzieciąteczko w żłobie. Dziękujemy serdecznie Straży Miejskiej, prosimy o więcej oczywiście.
Moc truchleje!
Witaj, dzieciąteczko w żłobie.
Wyznajemy Boga w Tobie!
Bóg się rodzi. Witaj, dzieciąteczko w żłobie.
Wyznajemy Boga w Tobie!
Za słabo. Bóg się rodzi.
Moc truchleje!
Witaj, dzieciąteczko w żłobie.
Wyznajemy Boga w Tobie!
Mamy już dwie grupy, dlatego wspólnie zaśpiewajmy.
Oddawali swe ukłony. Europa i Afryka się łączą! I oddawali swe ukłony Bogu. Wszyscy! Tobie serca ochotnego chwała! Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a Bogu chwała nasz z całego serca! Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a Bogu Kolany w górę! I wśród nocnej wszyscy głos się rozchodzi! Wstańcie kolanie! Wstańcie kola! Bóg się wam rodzi! Bóg się wam rodzi! Czym prędzej się wybierajcie! Czym prędzej się wybierajcie! Pospieszajcie przywitać Pana! Czym prędzej się wybierajcie! Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem! Ślicznie śpiewamy! I jeszcze mocniej poszli, znaleźli! Poszli, znaleźli! Pan nie słyszycie? Wszystkimi znaki ślicznie! Wszystkimi znakami danymi sobie! Jako Bogu cześć mu dali! Jako Bogu cześć mu dali! A witając zawołali z wielkiej radości.
Lat wyglądamy na ciebie, króle prorocy, czekali, a tyś tej nocy nam się objawił.
Na Ciebie, króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się na Ciebie, króle prorocy.
Bóg się rodzi. Witaj, dzieciąteczko w żłobie. Chrystus się rodzi. Nas oswobodzi. Bóg się rodzi. Moc chleje. Witaj, dzieciąteczko w żłobie. Wyznajemy Boga w Tobie. Chrystus się rodzi. Nas oswobodzi.
Serdecznie witamy Was wszystkich tutaj, właśnie w tym miejscu szczególnym, które gromadzi nas co roku właśnie w Jerozolimie na dworze króla Heroda spotykają się trzej królowie: Kacper, Melchior i Baltazar. I znamy ten fragment dzisiejszej Ewangelii, gdzie Herod potajemnie, moi drodzy, wypytuje mędrców o miejsce narodzenia Zbawiciela świata, Mesjasza. I wydaje im takie polecenie, aby kiedy i oni pójdą i oddadzą pokłon Panu Jezusowi, to aby wrócili i powiedzieli mu, gdzie On jest, bo On również chce iść i oddać pokłon Panu Jezusowi. Ale wiemy, że inny był zamiar króla Heroda. Król Herod zamierzał potajemnie zgładzić dzieciątko Jezus, ponieważ bał się o swoją władzę. Dlatego, moi kochani, i my dzisiaj tutaj tak pięknie połączeni orszakami wraz z trzema królami, Kacprem, Melchiorem i Baltazarem, idziemy za nimi, idziemy za gwiazdą, która wskazuje im drogę, aby oddać pokłon Jezusowi, aby znaleźć świętą rodzinę z Nazaretu. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo,
łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, Teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodu upragniony, od proroków ogłoszony, od narodu upragniony. Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Zachować nie mogę, nie mogę się świeć gwiazdeczko mała świeć, do Jezusa prowadź mnie. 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 Narodził się, wstąpił na ziemię, narodził się, by uratować mnie. Narodził się, Jezus, nie zostawi
Świeć gwiazdeczko mała świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć gwiazdeczko mała świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć gwiazdeczko mała świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć gwiazdeczko mała świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Śpiewają nam Józef i Maria,
Śpiewają nam, śpiewają Gloria.
Święta historia, święta historia, świeć gwiazdeczko mała świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć,
Do Jezusa prowadź mnie.
Świeć,
Gwiazdeczko mała świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Złoży pokorze, to jest na oko mego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.